Jednej to dziecko zmalował. Swawolna panienka z kamienia ciągnęła na siebie jelenia. Gdy tak z nim figlowała, z rozkoszy głośno jęczała. On stracił poroże z wrażenia. Pewien rolnik pod Opolem traktorem zaorywał pole. Widząc to, rzekła doń sąsiadka: moja bruzda niezbyt gładka. On zajęczał: ja już, ja już nie wydolę. Ponętna nimfa z nadmorza, to akurat o koledze jest, miała chętkę na Grzegorza. Grzegorz niechcieniem bity przylgnął do chutliwej kobity, nawet na morze nie spojrzał. Pewien kawalarz z Gdyni mówił o dupie Maryni. Marynia to usłyszała, zadek mu pokazała, z wrażenia aż się obślinił. I jeszcze taki jeden z własnych limeryków, to jest, są jedne z niewiele. Pewnemu rycerzowi z murów Saragossy pudełko wiagry wpadło do fosy. Wnet rozdzwoniły się dzwony, bo wzniósł się most zwodzony, a lud wielbił cud wniebogłosy. I jeszcze może ze dwa. Pewną przekupkę z miasta Krakowa, bo tu ktoś jest z Krakowa, okropnie rozbolała głowa. Czy to migrena? Pyta lekarza, a lekarz na to, że to się zdarza. I nie dał jej dojść do słowa. Teraz coś o Tarnowskich Górach. Pewien kogut z Tarnowskich Gór miał słabość do wiejskich kur. Srokata, czarna, a nawet ruda, ganiał je wszystkie, a nuż się uda. Jedną to nawet oskubał z piór. Jednego Turka z Konstantynopola bardzo poważnie brzuch rozbolał. Poszedł biedaczek z tym do lekarza, a lekarz na to, że to się zdarza, i mu do gardła wpuścił mola. I ostatnio. W ruinach zamku koło Częstochowy straszyły upiory i białogłowy. Pewna turystka sprawdzić to chciała, więc o północy tam się wybrała. No i wróciła już bez głowy. Dziękuję na tę chwilę. Jeszcze.
I teraz poproszę kolegę Edwarda Baczyńskiego. On tam gdzieś na zapleczu jest. W każdym razie mamy tu różne formy.